Dzień dobry, moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Na wstępie chciałbym przeprosić wszystkich urażonych moimi ostatnimi słowami na temat kotów. Koty tak naprawdę są miłe i puchowe. Znaczy, tak zupełnie szczerze, ja lubię czasem włożyć taką mrówkę w kijowisko, delikatnie, ale tak w sumie to jestem zdania na przykład, że koty w blokach są lepsze niż psiaki. Psiaki są spoko na wolnym powietrzu, więc nie urażamy nikogo, ale z drugiej strony też nie można pozwolić, by świat był jednostronny. I tutaj wchodzi gra Fish Goes Cating, autorstwa również Russian Doga. Przypomnę, bo niektórzy nie skojarzyli pod poprzednim odcinkiem, że jest to twórca takich hitów jak Gimper Simulator jeden i dwa, no i również Dog Goes Fishing. No bo tutaj kot łapie ryby i on łapie te ryby i się nad nimi znęca, sprzedaje je. Jest to uprzedmiotowienie ryb, więc celem tutaj równouprawnienia powstała gra Fish Goes Cating, gdzie mała rybka będzie miała okazję zemścić się na złych kotach. Yy, więc teraz jeżeli podoba ci się to, a wiem, że ci się to podoba, zróbmy mega, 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 mega największą aktywność na całym polskim YouTubie. Teraz pod tym odcinkiem zróbmy pięćdziesiąt tysięcy lajków. Teraz masz te trzy sekundy, żeby, żeby najechać i kliknąć lajka. Jak nie jesteś zalogowany, to się zaloguj. trzy, dwa, osiem, piętnaście. Dziękuję. Mam nadzieję, że mamy już dużo lajków. Zaczynamy Fish Goes Cating. Oczywiście, jeżeli chcesz być na bieżąco z moimi materiałami, z innymi ciekawymi materiałami, bo prowadzę serię z Gothica dwa, prowadzę serię z G T A pięć, to zapraszam, żebyś sobie zasubskrybował. Dobra, mamy <laughs> naszą rybę. Co to jest? Zgubiła się ryba. Ostatnio widziana w powietrzu. Jak ktoś nie widział, to też podlinkuję w opisie teraz, albo tu wam wyskoczy karta gdzieś, yy, tu gdzie są bryłki rudy. Yy, Właśnie, bryłki rudy tutaj zbieramy. E, to wam wyskoczy karta z poprzednim odcinkiem właśnie z gry Dog Goes Fishing, gdzie była taka ryba i faktycznie ostatnio była widziana w powietrzu. Katalog tutaj mamy. Katalog kotów. Mamy sześć różnych kotów do złapania. No dobrze. Zobaczmy, łódkę możemy mieć za pięć tysięcy bryłek rudy i latarkę głębinową za tysiaczka. Dobra, wchodzimy w takim razie. Mamy koty. Kim jesteś? <laughs> Kot Unboxala. Dobra, sprzedajemy sto bryłek rudy za kota Unboxala. Co to jest? To Radosław Kotarski. <laughs> Kotarski, dobrze. Bardzo ładnie. Kota Unboxala. To możemy go na przynętę zrobić i Kotarskiego złapać. Nic bardziej mylnego, Radosławie Kotarski. dwieście bryłek rudy za niego, super. Tu jest jakiś czerwony. <laughs> Wedel, o nie. Mandziu, nie obrażaj się. To, to, to nie jest prawdziwy wedel twój. To jest taki yy, odzwierciedlenie w grze tylko. To nie jest nic złego, Mandziu. Nie rób mi dramy. Dobra, złapiemy kolejnego wedla. Jest <laughs> wedel. Pięknie. Sprzedaj kota. E, swoją drogą, odnosząc się w ogóle do masy komentarzy, które się pojawiły, szybko je zwiększymy, bo to wpływa... To jest, wiecie, trochę inaczej się gra, jak się nagrywa gameplay. Co to jest?
To jest Ignacy zamaskowany, to kolega Kotacy. Spróbujmy go złapać. E, e. Jest, kolega Kotacy. Za ile go sprzedamy? Za trzysta. To w katalogu już mamy cztery koty. Kot Unboxera łapie się na przynętę podstawową, można z niego zrobić przynętę drugiego stopnia, wart jest sto bryłek. Wedel na przynętę pierwszego stopnia. Można z- zrobić drugiego, wart jest osiemdziesiąt bryłek. Radosław Kotarski. Kolega Kotacy. O Boże. Serio, serio, czy do każdej fanowskiej gry musisz dodać kolegę Ignacego ze zmienionym nickiem? Czy ty masz w ogóle jakieś poczucie humoru? Warte trzysta bryłek rudy. Łapie się na przynętę drugiego stopnia, można z niego zrobić przynętę trzeciego stopnia. Radosław Kotarski, dobrze. Ym, odwołując się, właśnie, zwrócę tylko uwagę, że jak się gra, to y, nagrywa w sensie na let's playa, to często się podejmuje zupełnie inne decyzje niż jakby się grało normalnie, bo jakbym grał normalnie, to bym zwiększał pewnie długość żyłki, a biorąc pod uwagę, tak, długość żyłki, a biorąc pod uwagę, że nagrywam, zwiększam szybkość żyłki, bo wiem, że wtedy materiał będzie dla was przyjemniejszy do oglądania, bo całość akcji będzie działa się szybciej, delikatnie, dzięki temu, że ta żyłka będzie szybciej latać. Co tu się kłócą koty głupie? Kolegi kotacy się powinni kłócić ze sobą, dobra? Sprzedajemy, w takim razie zbieramy bryłki rudy. Wedle posprzedajemy, co tam. Ym, I co? Coś, a właśnie, a propos komentarzy chciałem powiedzieć, w sensie masakra. Yy, jakby, to z Mandziem o tym rozmawialiśmy też, trochę zaczęliśmy o tym mówić w tym naszym filmie, że tam drama koty versus psy, co sobie tak śmieszkowo zrobiliśmy dla rozwiązania tego. Natomiast jakby tak overall, to powiem wam, ludziki, że to jakby była masakra, jakie były niektóre komentarze. Znaczy, a ja to tłumaczyłem już na którymś odcinku Gothica, ale tutaj też powiem, bo Gothica nie ogląda dużo osób, że większość komentarzy tak naprawdę wy nie widzicie, one się publicznie nie wyświetlają, bo ja mam bardzo dużą blacklistę skonstruowaną różnych wulgarnych bądź obrażających słów, po to, żeby ludzie się... Kurde, jest bardzo głośno ta gra, nie wiem, czy to mi nie wchodzi na mikrofon tak brzydko. Poprawię to sobie. Ja będę ją troszeczkę ciszej słyszał, ale dla was będzie lepiej. Dobra, długość żyłki sobie zwiększamy. No zaraz wyruszymy szukać trochę lepszych rzeczy. I teraz tam jakby generalnie ja nie powiedziałem nic złego. Tak powiedziałem, że no koty są grube i leniwe, tak dalej. Tym swoim takim klasycznym tonem, jak ktoś mnie ogląda, to doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że to był taki trolik gierka sceniczna, nie? Pod tytułem powiem jakąś głupotkę, żeby zainscenizować, że będzie gra o, o, o jakby odwrotna, że to psy łapią ryby. I o Jezus Maria, to co ja przeczytałem w komentarzach, to była jakaś masakra. W sensie, ja zdaję sobie sprawę z tego, że to były w dużej mierze dzieci, których tu pewnie nie powinno być, bo moje materiały są dozwolone od szesnastego roku życia do oglądania, przynajmniej ja takie chcę, chciałbym targetować i uważam, że tak są przeznaczone, bo ja tutaj przeklinam, często opowiadam jakby żarty, które niekoniecznie być może są przeznaczone do młodszych odbiorców, natomiast kurczę, w sensie rozumiem y, czasem nawet być wojownikiem internetowym i się z kimś pokłócić, ale było y, bardzo dużo takich komentarzy mocno wyzywających w wulgarnych słowach, moją osobę, czy, czy jakichś tam innych użytkowników też w komentarzach, takich hardych, dobra, zacytuję, w sensie, ty kurwo jebana, tłusta, pierdolony śmieciu, Mandzio jest od ciebie lepszy, jak śmiesz kurwo obrażać koty. I ja mówię, wow, w sensie jakby to była jeden, dwa komentarze, to bym powiedział, no dobra, ktoś się zgrywa, nie, jakieś żarty, tak dalej, ale tego był ogrom i tam jeszcze ludzie minusowali ten materiał, kłócili się, wyzywali mnie, prywatne wiadomości, maile dostawałem z bluzgami, ja mówię, kurczę, a teraz uwaga, jak wyglądała całość akcji. Ja powiedziałem, że... Mm, ja powiedziałem, że... O Jezu, mam déjà vu. Mam dokładnie déjà vu, że y, gram w drugą część y, gry i, y, i że tłumaczę to, dlaczego tak powiedziałem, y, i że wydaje mi się, że teraz ktoś w komentarzu napisze, y, dobra, coś tam, y, nie gadaj głupot. I wydaje mi się, że to samo miałem, jak nagrywałem pierwszy odcinek, ale nie pamiętam. Dobra, nieważne. Ej, dwa koty złapałem chyba. Nie, zdało mi tylko za jedną przynętę. No, i teraz jakby ja powiedziałem, że no, koty są grube i leniwe, psy są lepsze. Czyli generalnie tak ani, ani to było wulgarne, ani jakieś harde. I generalnie pod koncepcję gry yy, o, o, o psie jest, yy, uważam, że w miarę spoko. No i totalnie masakra, słuchajcie. Przerąbane. Kolega Kotacy. Mm. I jakby tych komentarzy była cała masa i one wyglądały, jakby były pisane bardzo na poważnie, co, co, co jakby dla mnie było lekko przerażające, że o taką głupotę, tak to można nazwać, e, tak ludzie jakby zareagowali bardzo mocno. E, I o ile ktoś mógłby powiedzieć, no dobra, przecież to są tylko tam, nie wiem, jakieś dzieci to pisały. No właśnie! Otworzyć oczy! Dzieci to pisały, a... E, no! Dzieci w internecie jakby łapiące takie słownictwo. I teraz jeszcze to, tak jak mówię, to pewnie byłoby zrozumiałe, gdyby... Yy, no tutaj tak sobie pozwalam na gadkę, bo póki co nie ma kotów, więc robimy takie grindowanie delikatne. Yy, pewnie byłoby to zrozumiałe, gdybym też posłużył się takim językiem. I teraz jeszcze Mandzio nagrał film o tym i Mandzio też nagrał taki filmik, że w sumie no tutaj nie zgadzamy się na szkalowanie kotów, Tomek bardzo nieładnie, że szkalujesz yy, koty, no to jak tak lubisz psy, to pokaż swojego pieska, tak dalej. Też jakby bez bluzgu, bez zachęty do czegokolwiek, totalnie luźno i taki wink wink, bo my ze sobą często razem nagrywamy i, i, i jakby nie ma problemu. A reakcja była masakryczna, więc tak nie wiem, jakoś czuję, że, że chcę zwrócić na to uwagę. Bo nawet jakby nie chodzi o to, że mnie to jakoś ruszyło, bo mnie to nie ruszyło, bo jakby na co dzień się spotyka, spotykamy, zderzamy z takimi komentarzami w internecie yy, i często ja też jestem osobą, która lubi prowokować często i, i, i tak jak mówię, wsadzić mrówkę w kijowisko. Yy, natomiast yy, jakby zwróciło moją uwagę strasznie, że o pierdołę, totalną taką pierdołę, Yy, polecili ludzie. Zbieram teraz na łódkę, no bo trzeba łódkę zebrać, nie ma innej opcji. Chyba że poszukamy sobie jakiejś, yy, jakiegoś lepszego kota, chciałem powiedzieć lepszej ryby. Mm. A propos ryb, to trochę tutaj niby staję po stronie ryb, ale, ale trochę nie, bo czeka na mnie sushi po tym odcinku do zjedzenia. A więc tak trochę, trochę hipokryzję tutaj uprawiam delikatnie. No dobra, Kotarski Radosławie, nie, nie wchodź mi. Spróbujmy trochę niżej zjechać. Fuck you.
O kurde, ale tu się koty leją. Ciekawe, czy coś tu znajdę jeszcze. Nie, tu nie ma już żadnych lepszych kotów. Zjeżdżam w dół, jest Garfield. Garfield. No nie, no i Radosław Kotarski się złapał. Garfieldy chyba są troszeczkę wyższolevelowe. Spróbuję Garfielda złapać w takim razie. Zamienię Kotarskiego na przynętę. Eee, zrób z kota przynętę, tak, dobra, i, i szukamy. Tu, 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 tu. Aha, dobra, okej, czyli tam dalej nie wyjdę w ogóle. Dobrze, nie szkodzi. Pozbieramy sobie was tutaj, paszteciarze. Małe, nie ma żadnego problemu. Tu, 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 tu. Zrób z kota przynętę. Złapmy teraz kolegę kotacego. Dobrze, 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 dobrze. Więc tak jakoś podrzucam, kurczę. Pod yy, zastanowienie się. Chociaż przyznaję, że miło mi, bo materiał jakoś tam bardzo wysoko wskoczył w ogóle jakoś w statystyki i się wkręcił w tryby. Biorąc pod uwagę nazwę <laughs> Upadek Mandzia, to ciężko się dziwić, ale jakby niesamowite dla mnie jest, że po tym wszystkim, co widzimy w internecie, niektórzy ludzie traktują to jeszcze na poważnie. A propos internetu, mi się dzisiaj przypomniał, <laughs> tak rewelacyjnego mema widziałem. E, jest mem, taki smutny koleś, siedzi przy komputerze, jest podpisane: kiedy wiesz, że jesteś w dupie z robotą, ale i tak musisz wypełnić quiz, żeby dowiedzieć się, jakim kawałkiem pizzy <laughs> jesteś. To jest tak prawdziwe absolutnie. Zawsze jak mamy masę roboty, to klikamy jakieś takie najgłupsze na świecie quizy. Jaką postacią z gry o tron jesteś? Kliknij i dowiedz się. Dobra, złapmy Kotarskiego. Spróbujmy go przerobić na przynętę, bo tutaj widzę, że nie jest aż tak dużo tych kociaków. Yy, I spróbujmy w takim razie je wymanewrować i dostać się do Garfieldów, bo Garfieldy są ważne. Tak wiem, że się czyta Garfield, to tak sobie celowo czytam. E, kurczę, no jest ciężko się przebić. Musiałbym to wszystko powyłapywać, tylko że to się respi na nowo cały czas. Cholerstwo, dobra. Z- zgubiono rybę, ostatnio widziana w powietrzu. Dobra, kolega kotacy złapany. Idziemy szukać Garfieldów. Kurde, tutaj no te maluchy najgorsze są. Dobra, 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 powymijane, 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 powymijane. Szukamy, tu gdzieś będzie Garfield. Jest Garfield. Mam! Ten gruby kot! <laughs> Okej, mamy cię, cwaniaczku. Już nam nie uciekniesz. Get in. Sprzedaj kota. Ło, siedemset bryłek. Łapieć na przynętę trzeciego stopnia. Można z niego zrobić przynętę ostatniego stopa. O stopnia wart jest sześćset pięćdziesiąt bryłek rudy. Rewelacja. Ej, to teraz tak. Połącz, spróbujmy połączyć fakty. Mamy bryłki rudy i są tutaj koty. Czy jest jakiś kot z Gothica? Którego można by złapać? Bo tak myślę, ale nie no. Nie przypominam sobie. Tak próbuję te bryłki rudy jakoś połączyć, chyba że to jest niezwiązane zupełnie. Próbując się domyślić, jaki kot może być ostatni. Dobra, to myślę jeszcze jakieś takie słynne koty.
Czy są jakieś takie słynne koty, które można by wrzucić? Który mógłby być takim najostatniejszym kotem. Ej, to mógłby być, tak zupełnie szczerze, kot z Cat Goes Fishing do złapania, no nie? Ej, i to byłoby dobre, jakby to był kot z Cat Goes Fishing. Y, może to też być kot, y, kot z tej gry kot y, kontra pies. Y, I to byłoby nawet spoko również. Dobra, złapiemy jeszcze jedno byle co. Dobrze, Wedel, y, sprzedaj kota y, i, moi drodzy, kup łódkę. Co to jest? <laughs> Czym się poruszam? Strzałkami. Dobrze. <laughs> I mamy samochód. Dlaczego to jest samochód? Dobra, podpłyniemy gdzieś tutaj. Okej. I teraz tak, zaczniemy od złapania małego kota. Zrób z kota przynętę. Dalej. Radosław Kotarski. Zrób z kota przynętę. Teraz musimy Garfielda. Kurde. Teraz musimy złapać Garfielda. E, trudno mi, bo muszę... Dobra, strzałkami już nie muszę operować. To jest dużo kotacych, którzy są dosyć szybcy. Where are you? Kurde. Kolego. Kolega jak dla kogo? Dobra. Szukamy Garfielda, szukamy Garfielda, szukamy Garfielda. Szukamy... Garfield! No grubersie, where are you? Fuck you. Mam, dobra, ten gruby kot. Teraz y, tym grubym kotem przyjadę i szukam ostatniego kota. No bo zanim go wymienię na przynętę, dobrze byłoby tego ostatniego kota poszukać, nie? Chyba że się okaże, że muszę jeszcze żyłkę przedłużyć. No idziemy w dół. Potrzebuję dłuższej żyłki. Ale czy tu już być może coś jest? Kurczę, no tak zupełnie szczerze, to nie wygląda to, jakby tutaj miał być już ten ostatni kot. No jeszcze chwilę w takim razie. Dobra, okej, wyławiamy Garfielda, sprzedajemy i lecimy na długość żyłki. Ej, naprawdę bardzo głęboko jest. No tutaj się postarał. Sprzedaj kota. Chyba że po wymianie go... O kurde, tutaj nie mam przynęty odpowiedniej. E, jak tutaj jestem, dobra, tak, kot Unboxala. Nie ma problemu. E, zamieniam na przynętę. Łapię dalej kolegę kotacego. Dobrze, kolegę kotacego sprzedajemy za trzysta czy za dwieście? Za trzysta, on jest dużo warty. Dwukrotnie sobie długość żyłki zwiększymy. I jak zwiększymy sobie długość żyłki, to wtedy polecimy do mm, tam na dół jeszcze i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, ciachamy, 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 ciachamy. Czy w dole coś ujrzę? Żeby wiedzieć chociaż, co to jest. Jest! Kot z Cat Goes Fishing! Wiedziałem, że to będzie kot z Cat Goes Fishing. Dobra. Czy możemy go już sięgnąć? Tak, będziemy w stanie już go sięgnąć. To rewelacja. Dobra, to teraz operacja przynęta. Musimy zrobić w takim razie. Yy, musimy tak, zacząć od małego kota. Bardzo dobrze, ściągamy wedla. To jest to, słuchajcie, to jest ten moment. To jest ten moment, w którym ściągamy kota z Cat Goes Fishing. To będzie zemsta za to wszystko, co on zrobił. Zrobimy z kota przynętę, łapiemy kolegę kotacego albo Radosława Kotarskiego.
Dobrze, zrób z kota przynętę. Idziemy teraz Garfielda złapać. Jest Garfield, jest Garfield, chodź tu. Fuck, fuck, Garfield! Garfield! No mordo, chodź tu. Mam cię, ten gruby kot. Dobra, i teraz trzeba kota z Cat Goes Fishing złapać. Zrób z kota przynętę. No i szuk teraz ostrożnie. Musimy na sam dół zjechać. Nie trafiając na nikogo absolutnie. Co nie jest proste, bo roi się tu od wściekłych kotów, które chcą mnie dorwać. Jest! Ten gorszy wędkarz. Mam cię, gorszy wędkarzu. Haha! Ostatni kot należy do nas. pięćdziesiąt tysięcy łapek, dwieście tysięcy łapek. Wszystko teraz, niech YouTube wybuchnie. Zostaw teraz łapkę, napisz teraz komentarz. Rozsadź mnie pod tym filmem. dwieście koła komentarzy, dwieście koła łapek. Podaj znajomym, wszystko. To jest ten moment, słuchajcie, to jest ten moment. Mamy go. Złowiłeś tego głupka najgorszego, który znęcał się nad tobą, jak i nad twoimi braćmi. Możesz z nim zrobić cokolwiek tylko chcesz. Zemścisz się na nim, a może okażesz miłosierdzie. Moi drodzy, decyzją moją będzie naturalnie zemsta. Zabij kota i zrób z niego przynętę. Pozbywasz się największego wroga wszystkich ryb, dzięki czemu zostajesz ich królem jako władca mórz i oceanów. Razem z władcą ziem, psem łowiącym ryby, przejmujecie <laughs> władzę nad światem. Zwycięstwo! Woo! Da! Tak jest. Moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. To było Fish Goes Cating. Mam nadzieję, że wam się podobało. Fajna brednia, miła, wesoła, sympatyczna. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Jeżeli chciałbyś więcej, to zapraszam cię do subskrybowania mojego kanału i zostaw łapkę, jeżeli ci się podobało. Dzięki za uwagę, cześć!